Twoja droga do spełnienia i przeznaczenia zależy w dużej mierze od tego, kogo dopuścisz do swojego wewnętrznego kręgu. Już starożytni mędrcy zdawali sobie sprawę z potężnego wpływu relacji międzyludzkich i ostrzegali przed ludźmi, którzy mogą zahamować nasz rozwój, obudzić ukryte aspekty cienia i odciągnąć nas od naszego prawdziwego ja. Nasze otoczenie jest przedłużeniem nas samych, a jego wpływ jest znacznie większy, niż można by przypuszczać. Można powiedzieć, że odzwierciedlamy archetypowe wzorce i złożone schematy, które dominują w ludziach, z którymi spędzamy większość czasu. Dzisiaj zbadamy tę ideę przez pryzmat psychologii jungowskiej, omawiając siedem typów osobowości, których interakcje mogą aktywować twój cień i utrudniać odnalezienie pełni, a także dlaczego tak konieczne jest ponowne przemyślenie relacji z nimi. Pierwszy typ to osoba, która nieustannie wyraża niezadowolenie. Każdy z nas ma znajomego, krewnego lub kolegę, dla którego każda chwila życia to tylko niedociągnięcia, czy to zmieniająca się pogoda, zadania w pracy, czy nawet kolacja w popularnym lokalu. Takie osoby zawsze szukają powodu, by wyrazić swoje rozczarowanie, rzutując negatywizm na wszystko wokół siebie. Nie jest łatwo z nimi współistnieć, ponieważ ciągły strumień krytyki, niczym niekończąca się kroplówka wody, z czasem wyczerpuje wewnętrzne rezerwy i witalność. Zamiast szukać rozwiązań lub zaakceptować własny cień, taka osoba skupia się na problemach i negatywnych aspektach rzeczywistości. Wyobraź sobie, że jesteś zaangażowany w ważny projekt z osobą, która nieustannie narzeka, każde spotkanie zamienia się w wyczerpującą mękę, duch zespołu zanika, a ty zaczynasz przyjmować jego negatywność, co ostatecznie prowadzi do rozczarowania nie tylko w projekcie, ale w życiu w ogóle. Jak więc psychologia jungowska pomaga radzić sobie z tym typem? Istnieje kilka metod. Po pierwsze, jeśli to możliwe, ogranicz kontakty do minimum, jeśli jest to niemożliwe, na przykład, gdy daną osoba jest członkiem rodziny lub kolegą, spróbuj emocjonalnie zdystansować się na czas jego wypowiedzi, postrzegając je jako ulotną, hałaśliwą burzę, która nie jest w stanie wstrząsnąć twoją niezachwianą wewnętrzną harmonią. Trzecim sposobem jest przekierowanie rozmowy na poszukiwanie praktycznych rozwiązań, zamiast absorbowania się ciągłym narzekaniem. Takie podejście pomaga zachować kontrolę nad własnym stanem emocjonalnym i nie pozwolić, by czyjś cień wpływał na naszą wewnętrzną równowagę. Pamiętaj, to ty jesteś panem swoich myśli, reakcji i procesu integracji cienia, a nie okoliczności zewnętrzne. Wiedza ta uczy nas strzec naszego spokoju umysłu, aby negatywne emocje wynikające z chronicznego niezadowolenia nie wykoleiły nas z naszego prawdziwego ja. Drugi typ to osobowość, która przyciąga kłopoty. Tutaj mamy do czynienia z osobą, której ścieżka życiowa przypomina niekończący się wir dramatu, wypełniony kryzysami, konfliktami i sprzecznościami. Taka osoba, której cień dominuje w jej życiu, ma zdolność, niczym śmiercionośny wicher, do wysysania energii. Na początku jego burzliwe manifestacje emocjonalne mogą wydawać się fascynujące, a nawet namiętne, ale wkrótce staje się jasne, że przebywanie w jego pobliżu, jak próba sterowania statkiem w środku burzy, jest męczące i niebezpieczne.
Problem polega na tym, że jego osobiste kryzysy często zaczynają wydawać się naszymi własnymi, a jego cień przenosi się na innych, wciągając ich w konflikt, z którym pierwotnie nie mieli nic wspólnego. Wyobraź sobie następujący przykład. Masz przyjaciółkę, która ciągle się kłóci, dziś milczy z jednym przyjacielem, jutro kłóci się z innym, a w pewnym momencie zwraca się do ciebie po radę. Zaczynasz zauważać, że ten niekończący się cykl prowadzi nawet do twoich własnych konfliktów, podporządkowanych jej wpływowi. Jak więc radzić sobie z taką osobą? Jedną z metod jest technika refleksyjnego słuchania. Zamiast od razu udzielać rad lub wybierać strony, spróbuj odzwierciedlić jej uczucia i słowa. Na przykład, jeśli powie, nie mogę uwierzyć, że tak o mnie powiedział, możesz odpowiedzieć, wygląda na to, że czujesz się zdradzona jego słowami. Takie podejście pozwala zapewnić wsparcie emocjonalne bez angażowania się w czyjś dramat. Innym sposobem jest ustalenie twardych granic osobistych. Czasami musisz ograniczyć dostęp do siebie, aby chronić swoją wewnętrzną przestrzeń, zwłaszcza jeśli czyjś kryzys dzieje się bez twojej zgody. Wyłącz telefon na określony czas, wyznacz sobie okresy na skupienie się na sobie, na rozwój wewnętrzny lub pracę nad integracją cienia i wyraźnie zaznacz, że w tych chwilach nie możesz się rozpraszać. Prawdziwe szczęście polega na umiejętności cieszenia się teraźniejszością bez bycia pod wpływem czyjegoś cienia i bez martwienia się o to, co może się wydarzyć jutro. Trzeci typ to osoba o krytycznym spojrzeniu, wątpiąca we wszystko. Wyobraź sobie, że jesteś twórcą, artystą, który kładzie jasne kreski na pustym płótnie, wypełniając je życiem i głębią. Nagle do studia wchodzi sceptyk, człowiek przynoszący własny cień, który szybko zaczyna krytykować i dewaluować twoją pracę, siejąc wątpliwości. Może zapytać, czy jesteś pewien, że ten odcień jest odpowiedni? Czy nie wygląda nienaturalnie? Takie uwagi są jak pociągnięcia szarą farbą, stopniowo przyciemniające jasność twojej pracy. To nie jest konstruktywna krytyka, ale manifestacja jego wewnętrznych lęków i wątpliwości. Co zrobić, jeśli taka osoba, dla ciebie bliska, ale nieustannie rzucająca swój cień? Jedną z niekonwencjonalnych, ale skutecznych metod jest poproszenie go o radę, zamiast dzielenia się swoimi pomysłami. Kiedy prosisz o pomoc, prawdopodobieństwo ostrej krytyki jest mniejsze i możesz otrzymać bardziej produktywną informację zwrotną zamiast osądu. Inną metodą jest odwrócenie scenariusza poprzez pozytywną konfrontację. Zamiast absorbować negatywność, zaproponuj omówienie możliwych rozwiązań. Jeśli stwierdzi, że nigdy nie będziesz w stanie zmienić kariery w obecnych okolicznościach, możesz odpowiedzieć, zastanawiam się, co sugerowałbyś zrobić, aby zmienić sytuację. Jakie kroki są według ciebie konieczne? Taka wymiana zdań pomaga skierować rozmowę w konstruktywnym kierunku. Nie zapominaj, że mamy dwoje uszu i jedne usta, słuchaj więcej niż mówisz i staraj się oddzielić cenne informacje od zwykłego szumu cienia. Jeśli sceptyk zaczyna rzucać cień wątpliwości na twoje dzieło, cofnij się o krok, rozpoznaj jego wpływ i chroń swoją przestrzeń osobistą.
Czwarty typ to osobowość, która nieustannie czuje się ofiarą. Pomyśl o życiu jak o grze w szachy, w której każdy gracz otrzymuje te same figury, a ostatecznym celem jest zamatowanie króla przeciwnika. Ty myślisz strategicznie, podejmujesz ryzyko i poświęcasz się, podczas gdy ofiara obwinia planszę, figury, a nawet przeciwnika za każdy zły ruch. W jej oczach porażki nie są konsekwencją jej własnych decyzji, ale sił zewnętrznych. Jej narracja to niekończąca się saga nieszczęść, w której jawi się jako bezbronna bohaterka napędzana przez swój cień. Chociaż prawdą jest, że trudności i problemy systemowe zdarzają się w życiu, ci, którzy nieustannie odgrywają rolę ofiary, wykorzystują swoje próby jako wymówkę, odmawiając wzięcia odpowiedzialności za swoje działania lub zaniechania, pozostając więźniami swojego cienia. Wysłuchaj ich, ale nie próbuj stać się ich stałym wybawcą. Nie bierz na siebie ciężaru cudzych problemów i nie daj się wciągnąć w ich dramatyczną historię. Przejmij kontrolę nad swoją szachownicą, wykonuj świadome ruchy i pamiętaj, wieczny stan bycia ofiarą jest wyborem, a nie nieuchronnością losu. Przesuwaj swoje figury do przodu, poświęcaj się strategicznie i rób to nie z litości lub zemsty, ale dla osobistego rozwoju, mądrości i postępu w kierunku swojego prawdziwego ja. Piąty typ to nadmiernie pozytywny, ale toksyczny optymistą. Prawdopodobnie znasz kogoś, kto zawsze świeci jak słońce, dając radość i obdarowując emoji, ale za tą zewnętrzną maską kryje się głęboki cień. Mówi, po prostu bądź szczęśliwy, gdy przechodzisz przez trudny okres, tak jakby twoje emocje były niczym więcej niż drobiazgiem. Wyobraź sobie, że twoje życie to wypielęgnowany ogród z chwastami i szkodnikami oprócz pięknych kwiatów, ale toksyczny optymistą nalega, by zauważać tylko jasne róże. Mówi, skup się na pięknie, nie pozwól, by negatywność wkradła się do twojego ogrodu, ignorując złożoność i niejednoznaczność twojego wewnętrznego świata. Załóżmy na przykład, że przechodzisz przez bolesne rozstanie, czujesz się smutny i zdezorientowany, podczas gdy toksyczny optymistą radzi, w morzu jest mnóstwo ryb, po prostu się uśmiechnij. Taka nadmierna pozytywność nie bierze pod uwagę wieloaspektowej natury ludzkich emocji i złożoności akceptacji własnego cienia. Jedynym sposobem na przeciwdziałanie temu jest zaangażowanie takiej osoby w dialog, w którym omawiane są zarówno jasne, jak i ciemne strony, będąc świadomym zarówno świadomych, jak i nieświadomych aspektów. Jeśli powie, spójrz, możesz zobaczyć drugą stronę rzeczy, możesz powiedzieć, jestem wdzięczny za moje zdrowie, ale to naturalne, że okoliczności mnie ranią. Ważne jest, aby żyć wszystkimi emocjami, integrować zarówno światło, jak i cień. Rozwijaj tak zwaną ziarnistość emocjonalną, zdolność do rozpoznawania i rozróżniania szerokiego zakresu uczuć, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, światła i cienia. Kiedy toksyczny optymistą namawia cię do bycia wyłącznie radosnym, poświęć czas na zaakceptowanie i nazwanie swoich trudnych doświadczeń. W końcu życie to nie tylko seria pozytywnych chwil, ale holistyczna mieszanka wszystkich emocji, które należy przyjąć, aby zbliżyć się do swojego prawdziwego ja.
Więc następnym razem, gdy taka osoba zaatakuje twój starannie zaaranżowany ogród, zatrzymaj się, pamiętaj, że ogród potrzebuje zarówno słońca, jak i deszczu, aby się rozwijać, i pozwól sobie doświadczyć pełnej palety swoich uczuć. Szósty typ to przebiegły manipulator. Pomyśl o swoim życiu jak o scenariuszu filmowym, w którym jesteś głównym bohaterem z jasnym pomysłem na to, jak historia powinna się rozwijać, gdzie będą zwroty akcji, kto będzie twoim sprzymierzeńcem, a kto mentorem i jakie powinno być zakończenie. W tym momencie na scenę wkracza manipulator, osoba będąca pod władzą swojego cienia, ukryty producent, który ukradkiem przepisuje scenariusz, aż okaże się, że fabuła straciła swój pierwotny zamiar, a twoja ścieżka do pełni poszła źle. Manipulator opanował sztukę wpływu emocjonalnego i psychologicznego, może używać pochlebstw, poczucia winy, a nawet uciekać się do oszustwa, aby skierować cię w korzystnym dla siebie kierunku. Być może masz przyjaciela, który zawsze znajduje sposób, aby skłonić cię do zapłacenia za obiad, mówiąc coś w stylu: miałem ciężki miesiąc, a ty odnosisz takie sukcesy. Dla ciebie to nie ma znaczenia, ale dla mnie ma. Z czasem zaczynasz zdawać sobie sprawę, że twoja dobroć została wykorzystana, ale trudno jest to wyrazić, ponieważ jego zachowanie jest zamaskowane jako pomoc komuś w potrzebie. Walka z manipulatorem nie jest łatwym zadaniem, ale jedna z metod, którą niektórzy nazywają efektem zepsutej płyty, może pomóc. Innym sposobem jest ustalenie jasnych granic osobistych. Jeśli manipulator żąda od ciebie pożyczenia pieniędzy lub podjęcia niechcianych zobowiązań, naucz się śmiało mówić nie, zachowując spokój i precyzję w swoich wypowiedziach, takich jak: nie mogę dać pieniędzy, ale jestem gotów zapewnić wsparcie emocjonalne. Takie podejście pomaga chronić swoją wewnętrzną przestrzeń bez niszczenia przyjaźni. Manipulator żeruje na twoich przewidywalnych reakcjach, wyzwalanych przez jego własne kompleksy i mechanizmy cienia, wykorzystując twoją życzliwość, poczucie winy lub pragnienie akceptacji. Jednak zmieniając świadomie swoją reakcję, odzyskujesz kontrolę nad scenariuszem swojego życia i wracasz na ścieżkę prowadzącą do odnalezienia prawdziwego siebie. Jeśli zauważysz osobę manipulującą w swoim otoczeniu, pamiętaj, pióro, które pisze twoją historię, należy do ciebie i tylko ty określasz kierunek swojej ścieżki. Siódmy typ to wampir wysysający czas. Wyobraź sobie, że twój codzienny harmonogram jest starannie ułożoną symfonią, w której każdy instrument wykonuje swoje unikalne zadanie, a ty jesteś dyrygentem, dążącym do idealnej harmonii. W tym momencie pojawia się wampir czasu, osoba pod władzą swojego cienia, która nieustannie domaga się twojej uwagi i zabiera cenne minuty, nie oferując w zamian niczego wartościowego, co mogłoby przyczynić się do twojego rozwoju i postępu w kierunku holistycznego ja.
Być może masz znajomego, który regularnie przeciąga rozmowy w nieskończoność, wytrącając cię z normalnego rytmu, lub współpracownika, który nieustannie rozprasza cię nieistotnymi pytaniami, które powstrzymują cię przed wykonywaniem ważnych zadań. Tacy ludzie nie tylko zabierają ci czas, zakłócają twoją koncentrację, zmniejszają twoją produktywność i uniemożliwiają ci zachowanie zdrowego rozsądku, odwracając cię od twojego prawdziwego ja. Aby poradzić sobie z takimi pożeraczami czasu, należy ustalić twarde granice, jasno określić, kiedy jesteś dostępny na spotkania towarzyskie, a kiedy musisz skupić się na sobie, swoim rozwoju osobistym i pracy integracyjnej. Zachęcaj do szanowania swojego harmonogramu, tak jak szanujesz czas innych. Inną skuteczną metodą jest przesunięcie komunikacji w bardziej produktywnym kierunku. Jeśli znajomy ma skłonność do przedłużających się rozmów telefonicznych, zasugeruj przejście na krótkie i skoncentrowane wiadomości lub e-maile, aby podzielić się wiadomościami lub pytaniami. W ten sposób możesz odzyskać kontrolę nad swoim czasem i uniknąć jego niepotrzebnego marnowania. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że kontrola nad czasem nie polega na liczbie godzin, ale na tym, jak je wykorzystujesz, nie pozwalając, by czyjś cień wpłynął na twój harmonogram. W końcu problemem nie jest to, że nie mamy wystarczająco dużo czasu, ale to, że czasami marnujemy go ulegając wpływom innych ludzi. Łączenie się z tymi, którzy dodają ci energii i przyczyniają się do twojego osobistego rozwoju, jest kluczowe dla postępu na drodze do holistycznego ja. Podsumowując, rozpoznając i będąc świadomym wpływu tego typu ludzi, tych, którzy ciągle narzekają, przyciągają kłopoty, są sceptyczni, zawsze czują się ofiarami, narzucają toksyczne pozytywne nastawienie, manipulują lub wysysają twój czas, będziesz w stanie zachować zdrowie psychiczne i skupić się na naprawdę znaczących rzeczach, gdy będziesz podążać swoją unikalną ścieżką do samoświadomości. Napisz w komentarzach, który z tych siedmiu typów napotkałeś, jak wpłynął on na twoją podróż do odnalezienia pełni i czego cię nauczył. Każda historia wzbogaci naszą społeczność i będzie cennym doświadczeniem dla nas wszystkich.